Are you ready, Bender?
I don't know.
Gotowy, Bender?
I'm beginning to have some second thoughts.
No nie wiem. Zaczynam się wahać.
Cover your shame, man!
Ubierz się, człowieku.
It worked! Eat it, everyone who's never won a Nobel Prize!
Zadziałało. Kto nie ma Nobla, ten kiep.
And that includes you, Amy.
Ty też, Emi.
So this is a human body, huh?
Więc tak działa ludzkie ciało. Fajnie.
Hey, my antenna's gone!
Nie mam mojej anteny.
No, it just... I'm not getting good reception on it, though.
A nie, tu jest. Chociaż coś słabo odbiera.
Maybe if I wiggle it around a little.
Może jeśli nią poruszam.
No, you make up.
Nie rób tego, bo oślepniesz.
Well, let's see what kind of things this body can do.
Zobaczymy, co może ciało.
Whew. Hey, that's pretty fun.
To całkiem fajne.
<laughs> Being human is great.
Bycie człowiekiem jest super.
Hooray! It's just like Mardi Gras.
Zupełnie jak w tłusty czwartek.
Guys, guys, you gotta come into the bathroom and look at this.
Chodźcie szybko do łazienki, to niesamowite.
You're not gonna believe it.
Bender, it's okay to be proud, but don't be a show-off.
Możesz być dumny, ale się nie popisuj.
Whoa, you look a lot better than you used to for some reason.
Nie wiedzieć czemu wyglądasz lepiej niż kiedyś.
You're not so bad yourself, big boy.
Sam też jesteś niezły wielkoludzie.
Hey, that felt great.
To było kapitalne.
Mwah. Nah, it's not working anymore.
Ale już przestało działać.
Speak for yourself.
Mów za siebie.
Whoa.
To niesamowite.
Bender, you drank and smoked when you were a robot.
Jako robot też piłeś i paliłeś.
But now it's bad for me.
Ale teraz mi to szkodzi.
Woo!
Speaking of which, try these nachos.
Spróbuj jeszcze tych naczosów.
Mm. Why didn't anyone tell me tasty things tasted so good?
Dlaczego nikt nie mówił, że smaczne rzeczy są takie smaczne?
Oh, no.
Come on, shake your body, baby, do that conga.
What's going on?
Co się dzieje?
My rhythm.
Rytm coś robi z moim ludzkim zadkiem.
Doing something to my human butt.
Bender, part of being human is having self-control.
Część bycia człowiekiem to samokontrola.
Oh, my God. I bet I can eat nachos and go to the bathroom at the same time.
Założę się, że mogę równocześnie jeść naczosy i siedzieć w łazience.
Stop him!
Nie.
Just let me go.
No!
Puśćcie mnie.
Come, Bender, it's time to go home and rest.
Chodź do domu odpocząć, Benderze.
I need you in top shape next week when I present you to the Nobel Prize Committee.
Musisz być w świetnej formie w przyszłym tygodniu, gdy zbierze się komisja przyznająca Nagrodę Nobla.
Bender?
Yeah. Goodbye, moderation.
Żegnaj, umiarze.
Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer. Feel the rhythm of the music getting stronger. Don't you fight it, try to do that conga. Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer. Feel the rhythm of the music getting stronger. Don't you fight it, try to do that conga beat.